O my g! Czy to S C P... Yy, S C P Project? Project S C P w Robloxie? Tak, to on. Czy to Freddy Fazbear? Jezu, jak ja dawno w to nie grałem. Jestem ciekaw, czy coś się tu zmieniło. Ludzie latają, bekają, skaczą.
Warhead emergency detonation.
Jestem ciekaw, co tu się pozmieniało.
The underground facility will be detonated in ninety seconds.
Kumple? Ja tylko przypominam, że ja nie umiem w to gra grać.
Evacuate the
Ty, chyba nie powinniśmy tutaj... Good idea, let's go down, guys. Chyba to będzie S P C. Tu definitywnie jest S P C. O.
close containment zone.
Dobrze, że nie ma Friendly Fire'a. Ja nie zjeżdżam na dół. To jest chyba V R-owiec. Wygląda na V R-owca. Jakiś taki niski jest. No co ty, Wolczek, masz u mnie bana? Właśnie nagrywałem na streamie Twitch T V slash gaborowatej, kick kropka com slash gaborowatej na moim YouTubie.
sixteen seconds.
Wolę, wolę tą bramą. Stamina jest, omg, nie wiem, czy była stamina ostatnio.
ten,
Jak ja dawno nie grałem w ten tryb.
six,
Czy ja w ogóle mam coś zbędnego w eku?
three,
Radio. Czemu nie zjeżdżamy? Tam też są potwory? Czy nuke jest?
zone and likely
A nie, jakiś containment, coś, jakaś kontaminacja była. Czemu nie zjeżdżamy?
contamination.
Drop.
Any will be eliminated.
Ale co mam ci dropnąć, wariacie? Drop. Może ten. O. O! A czekaj, to nie ten. <laughs> Myliłem targety. O! Jezu. Jezu, jak ja dawno nie strzelałem w żadne strzelające się gry. O mogę, to da się zamknąć. Nie powinno mnie to dziwić. Czy nie ten aim co kiedyś? On zjechał na dół, naprawdę? Nie. O kurwa, potwór! Co to jest? To jest plaga! Jakiś taki za niski mi się wydawał, dlatego się zdziwiłem. O, padł. Essa chyba? O, armor. Co założę? sto pięćdziesiąt armor, to chyba git. Strzelamy do kogoś? O. Essa! Widzicie, tak się to wjeżdża, się wjeżdżają chaosy, wy-, wy-, wywalają S C P-ki w kosmos, jest tak zwana Essa, moi drodzy. <laughs> O my g, jestem klasą D. Najgorzej, chyba, nie wiem. Nic nie mam wokół. W ogóle są... Ty, mam level sześćdziesiąty drugi, dwieście osiemdziesiąt osiem kredytów. <laughs> Znaczy kredytu nie mam żadnego. I dwie ucieczki. To chyba trochę słabe, znaczy ten level brzmi wysoko, ale te dwie ucieczki nie, nie, nie napawają optymizmem. Dobra. Nie zmienia to faktu, że I will do, I will do my best.
forty-seven security.
Nie wiem, chciałem... Kurde, u... Jezu, myślałem, że to jest potwór.
Seek shelter
Ja nie umiem grać w tą grę, ona jest na tyle, kurde, rozwinięta, że ja nie jestem...
facility.
Nie umiem.
In ten minutes.
Nie umiem. Ale się nauczę może kiedyś. Na tym, kurde, dawno nie grałem w te wszystkie robloxowe wariactwa. Więc może fajnie byłoby to sprawdzić, szczególnie, że Project S C P to jest, jak wielokrotnie mówiłem, jedna z lepszych według mnie fangame'ów S C P na Robloxie. Czy warto to obczaić, sprawdzić, zwiedzić? Inne ciekawe słowa. Dobra, śluza.
O. A, V R-owiec, dlatego taki... Co tu się stało? Mam tu dostęp? Nie. Ty, to, może, to już można zbijać, to tego chyba nie było wcześniej. Tu jest fajnego? Zone Manager. O, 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 to wezmę. Może ja z latarką będę chodził, będzie jaśniej trochę. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, tak bym chciał tylko nadmienić. O, ukradli mi apteczkę. Outboys? A czemu? Coś idzie brzydkiego? Tak, kurwa, wszyscy chodźmy. Noż, o, kto mi tak przykurwił? O, mi ktoś jebnął. Wybaczcie za przekleństwo. Ja, no, o, o, o. No bo się otarłem o szkło. W sensie o szkło się otarłem. Jak szkło się zbija, to jest, kurde, raniące szkło. Nie zamykaj mnie tu, proszę. Więc może się otarłem o szkło. O której jutro streamek? Jakoś po południu slash wieczorem, tak mi się wydaje. Nie mam jakichś turboplanów na jutro, więc wydaje mi się, że, że, że w takiej... Nie wiem, o której konkretnie. Będę szczery. To brzmi jak potwór. O, ten leczący. Może oszczędzajmy trochę... Yy, oszczędzajmy może staminę, bo to nigdy nie wiadomo. Mógłbym teoretycznie wyjść, ale jak mam być szczery, to się trochę... Jezu. No, i tyle nie było. O, mi hela wydupcył. Tu jakieś nowe S C P, tych S C P chyba nie było wcześniej, jakiś łańcuchowy wariat i mrugacz. No cóż no, dostałem strzała. Lecimy z koksem.
Task Force Epsilon
O, mam dużo miejsca wokół. Dobra, radio jest mi zbędne. Tarcze mam, omygy!
All remaining personnel are advised to stay in evacuation shelter or any other safe area until the unit
Handcuffs są mi zbędne. Jasny gwint. Ile, gdzie jest amunicja? dwieście pocisków plus trochę w magazynku, nie wiem ile w sumie. Skara mamy. No dobra, ale tarczę dodaję. Ta, ta, tarczy nie pamiętam, żeby tarcza była. Rozwijają tą gierkę, I guess. Dobra, lecimy z koksem w takim... Oż ty w dupę, jeża, zwierza! No serio, musiałeś mnie złapać? Gdzie tu się idzie? Się skacze? Jeszcze dalej? A z czemu, skąd oni wiedzą? Nie wiem, za nimi. Jezu. Jezu święty, kurwa, te deski są pokurwione. Jezu, padam zaraz. Jest wyjście? A za nim idę, on się, on wygląda, jakby się znał. Idę za nim. To się czarne zrobi. Dobra, chuj. Nie, zamknięte, to tu próbuję. O! Jestem! Omygy. Przeżyłem. Jedna osoba na stream, no bo nie dwie. <laughs> Ciemno tu. Ja widzę. A coś tam postrzelam. Noktowizja, czy ten... Night Vision Goggles, to wezmę. Mogę to założyć? Bo nie mogę. Dobra, ale wyszliśmy. Już myślałem, że będzie tak zwana essa. Padnę, ale nie tym razem w ogóle komanderem jestem. Ale przeżyłem, moi drodzy. Przeżyłem i jestem gotowy na zemstę. Czy w M C gram? Nie, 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 nie. Na ten moment nie. Na ten...
To nie wrócę do M C swego za jakiś czas, tak mi się wydaje. Teraz na jakiś czas fajnie jest wrócić do Minecrafta. Dobra. Idziemy się strzelać. Bazując na tym, że nie ma Friendly Fire, chyba warto strzelać do każdego. Bo ja nie dysponuję wiedzą, do kogo się strzela, do kogo nie. Więc strzelam do każdego, mając nadzieję, że coś mu zrobię. Oszczędniej ze staminą, oho. A nie, to jest ten design taki. Trochę wczuty robimy. Tu coś się będzie działo zaraz. Tu się coś będzie działo zaraz. Czemu to jest zamknięte? Ty, o pięć. Biorę to. O, Young Mamut widać zaprzeczył tutaj tym faktem. To jednak są dwie. A jednak jedna. <laughs> Różnie to bywa, jak to się mówi. A! Ja mam już Night Vision Goggles na stanie, dlatego nie mogłem założyć. No na Kicku są trzy, na Twitchu jedna, na YouTubie dwie. I razem mamy dwadzieścia. Hm. A, to jest śluza taka. Na checkpoincie. Fajna, fajna. Teraz sto sześć była na gejcie. Wejdziemy się z nią klepać, jak ją znajdę. Kurde, tu gdyby tutaj troszeczkę było mniejsze trochę oświetlenie, to można tak się, może, mo, może się tak stać. O, właśnie, żem kurwa ucho wszędzie. Gówno widzę. Latarka? Latarka? Latarka. Kupię z tym sprayem. O. No właśnie, żem wykrakał z tym oświetleniem. Czemu padło światło? Rachunków nie było? O, siema, Boże, się przestraszyłem ciebie, wariacie. Dobra, idę z tobą. Śmieszną historię ze szkoły. Kiedyś mojemu ziomeczkowi wypadły tosty z y, tornistra, więc uznaliśmy, że najśmieszniejszą zabawą będzie kopanie tych tostów przez cały korytarz. Kopaliśmy te tosty, a później on nie sprzątał. <laughs> Kumpel? Kurwo ty! Jezu no. Jak? A, ty, ja mam Night Vision Goggles! O! Żem zapomniał. Teraz wszystko widzę. Co za dźwięk? O, dostał! Nie wiem kto, ale dostał. Kurwa, to S C P-ek! Nie, potwór, Boże! Znaczy właśnie potwór, a nie, nie. Myślałem, że to klasa D, dlatego tak zraszowałem. Grenade out! <laughs> O kurwa, to się tak odbiło?
Ten,
Jezu, w ogóle nie powinienem tak żyć, ja mam okno otwarte.
checkpoint also.
<laughs> To nieźle. Niezła historia, wariacie.
Eighteen, seventeen,
No dobra. Kumpel, kumpel. To był S P C, dlatego. Ja myślałem, że to klasa D, dlatego tak zraszowałem.
thirteen, ten seven, nine,
O. Ale aim, kurwa, gapsik, ten out of ten.
three.
O, sztyw, cipę jeża. Dobra, ty mnie weź, ty mnie weź, ty mnie weź, ty mnie weź! Czemu mnie nie bierzesz? No i...
Pomyślał.
Same.
O, ale od razu się zrespiłem. Eee, co?
Metal radio
Jezu, G O C jesteśmy. Boże, jaką ja mam...
Matter will be eliminated.
Jaką ja tu mam sprzęt. Damn, G O C jesteśmy. G O C są git ze S C P kami chyba. <laughs> To akurat śmieszne, gielo. Można tak, takiego trika zrobić? Można. Project S C P są te same triki co wesele. Dobra. G O C jest git ze S C P kami, dobrze kojarzę? Ten jaką ma czapkę. Tak mi się wydaje, że, że ten... Że, jest, że to jest git. A do G-Playa bym wrócił akurat. Ma? Z M T F-ami się strzelamy chyba, co nie? Z S C P-ami, z S C P-kami chyba git. Tak mi się kojarzy, albo źle mi się kojarzy. Nie wiem, dawno nie grałem. Idę z nimi, oni się znają pewnie. No co? O, armor. Chyba lepszy. Co za dźwięk? To nasi? Strzelbę słyszę. Co za dźwięki? O, sorry! Kumple czy nie kumple? Kurwa, chyba nie kumple. Chyba nie kumple. Z kim jest G O C kumplami? Myślałem, że z S C P kami. Dobra, definitywnie nie. Skoro mogę go strzelać, to raczej nie jesteśmy kumplami. No, jak mnie przy... Ty potworze! Boże, jak Jezusie Chrystusie! Skurwysyny! Nie, o! Czekaj. Ty zamienił mnie? Tato? Zamienił mnie. A no tak, bo on łańcuchuje innych. I mam na lewym dolnym napisane. Dobra. No dobra. O, ale dziwne. No dobra, to gramy dalej. Będzie kontencik przynajmniej. Z P C-kiem jestem i trzynaście enemisów mam. To jest charakterystyczny dźwięk tego. Panie, bo ja chyba tak zasięgowo mogę działać. Oje, S sto sześć, sto sześć może chyba tu wejść, tak? Mamy sto sześć na stanie? Mieliśmy, przecież mnie zaciukała. Dobra, w dupie to mam, nie będę tu kampić. Mam lepsze rzeczy narobione do roboty. Ziedo dwa tysiące siedemnaście? To donator mój. Tego co kojarzę. E, a ja nie mogę być za daleko. O, o, zaciukałem go. Nie, mo nie mogę być za daleko mojego ziomka, muszę z nim chodzić. A trochę mnie obił. O, siema sto sześć. No tak, bo on mnie przemienił, dlatego muszę być blisko niego. To ma sens. A zaciukałem, mam fraga. Ale Nate. Dobra, to chodzę z moim ziomem. That's my father, I guess. Jezu, no trzyma mnie krótko na łańcuchu, <laughs> można rzec.
Nawet nie wiedziałem, że tak przemienia. Zaraz fajny S C P się wydaje. O, mrugacz. Jeszcze jedenaście targetów jest, ale ta placówka jest gigantyczna w tej gierce. Co się dziwić. Nie ma slugging cat. Mam jeszcze staminę. To będę oszczędzać póki co. To start się przyda. Coś tam widać? No widać. No to dupa. To walamy stąd czy kampimy, bo ja muszę się ciebie trzymać, wariacie. Jaki plan? sto sześć, a, sto, nie, sto sześć nie mamy tutaj akurat. Fajny S P C. Czemu dostałeś bana w Robloxie na sześć śmiechów? To jest to. Free us, no tak. Normalnie. No, a on może nas uwolni, żebyśmy nie chodzili obok niego, czy co? Ja nie kumam tego S P C K. Nie kumam tego S P C K totalnie. Ja mam jakąś kurde tabliczkę na głowie. No dziesięć targetów gdzieś mamy. O, dobra. O, i ty. Ale mówisz, że czyste, no to ja tam ci wierzę. Ale chyba Roblox jest mocno uczulony chyba na takie rzeczy. W sensie nie mówię, że o cheaty, tylko jakieś brzydkie słowa. Albo nie jest uczulony, nie wiem w sumie. Nie wiem, jaką oni politykę stosują. Krążymy bez celu. O, my ty masz tak z... Ale nie mam tych chyba zasięgowych ataków jako ta gorsza wersja. Tylko ta oryginalna ma ten zasięgowe ataki chyba. Jest bardzo uczulony, też mi się tak wydaje. O, bijemy się? Wariacie? Strzały słyszałem. Popałeś kogoś? Nic nie ma przecież. No może podpalić chyba te ściany. Znaczy drzwi. D Z K? Boże, to, może to jest jakiś skrót brzydki, którego nie można używać, ja go właśnie użyłem. <laughs> O, G O C się zrespili, no dobra. No mega ciekawy S C P. Już mam pomysł na miniaturkę i na tytuł do tego odcinka, więc, więc to mi się podoba. <laughs> Wariacie, idziemy? Czy co? Czy kampimy tu? Ja muszę za nim łazić, no jestem jego minionem totalnie. S L jeszcze istnieje, ma się bardzo dobrze. A, cały czas mam serwer w S L-u, tylko aktualnie jest popsuty. <laughs> Ale mam! Dosłownie do niedawna jeszcze funkcjonował bez problemu. No tak właśnie mi się wydaje, dlatego ja się w ogóle nie wychylam. W Robloxie. A jak to weryfikuję? Nie można po prostu nowego konta zrobić? A, może być na I P ban. To nowy komputer wtedy trzeba kupić. <laughs> O, światło wróciło. Siema, siema, siema.
No, że nie mam regeneracji żadnej zdrowia. siedemnaście enemies jest. Gdzie są te wszystkie potwory? Kurczaki pieczone. Musiałbym coś mocnego zrobić. No jakieś cheat albo coś. Wydaje mi się, że Roblox się wydaje taką grą, że tu chyba łatwo o cheaty. <laughs> Tak mi się wydaje, nie wiem. No przecież chodzę za tobą i się tak za mnie nie oglądaj, wariacie. Przecież jestem, no. O. No, zaciukał go. Więc zmienia fakt, że mamy jeszcze szesnaście targetów. Ha! Jasny gwint. Ja myślałem, że tylko TikTok jest tak wyczulony, a to się okazuje, że Roblox yy, również yy, identyfikuje się z tą pasją. O, mamy chyba szczelaninę, moi drodzy. A trochę z tych milionów narobił. Choć w ogóle palący zaraz padnie, bo się wypali. <laughs> Wypalenie zawodowe. Kumam, kumam, wariacie. A jeszcze ten Femur Breakera, to zaraz padniemy, kurde. Chłopaki na czas grają. O, tam były potwory? Czy ja źle widziałem? Znaczy potwory, potwory. My jesteśmy potworami. No dobrze widziałem. Nie wiem, nie wiem, zaraz się przekonam, znając życie. O, gate jest otwarty! Można uciekać, bo nigdy nie pamiętam. Dobra. Robimy rozdu... Nie wiem, czy tu można uciekać, nie mam pojęcia. A o co pytasz, Ferwik? No, można, byłby taki pomysł w sumie. Dobra, idziemy się bić, wariaty. Co? Gdzie tego na granata rzucisz? Ale dobry granat, no normalnie. dziesięć na dziesięć. Dobra, klepa, klepa, etykieta. Bitka! Dobra, zamieniony. A ten zjeżdża. Ich trzeba przyszpilić. Ale parkour. Macie go? Będziecie go mieli raczej, co nie? Będziecie go mieli. O, jak to zżera! Boże święty! Jaki damage. Jak go przyciągnął? Pan Demolka! To jest... Halo, to ode mnie, wariat! Kopelat! O, ale cię przyciągnął potężnie. Tu są? O, a nie, to nasz. Z daleka ciężko rozpoznać.
Emergency destination destination
No, to sześć lat temu brody nie miałem, to fakt, to fakt. To jak tyle czasu mnie nie oglądałeś, to akurat można mieć delikatne zdziwko wizualne, bo tu się broda pojawiła. No to będę broda będzie akurat golona przed Pyrkonem, żeby się odmłodzić delikatnie. A teraz jest akurat w dosyć potężnym stadium, jeśli można użyć takiego stwierdzenia. Mam wrażenie, że nadużywam delikatnej, delikatnie frazy, jeśli można użyć tego stwierdzenia. Dobra, gdzie są te oponenty? Mam mało punktów. Z... Właśnie, muszę do siebie, do szefa wrócić. Przecież się nie mogę oddalać od szefa. Tylko że on nie może mnie leczyć. Chociaż mam, mam mikroregenerację. Przy szefie mam mikroregenerację, to dobrze.
cztery H P na sekundę chyba mi regeneruje, no to dobrze. Ja mam w tym roku, w sierpniu będę miał dwadzieścia dwa lata. To sześć lat temu miałem szesnaście. No to faktycznie dosyć duża różnica. No właśnie taki jest plan z Wolczek, żeby się troszeczkę odmłodzić tą brodą. O, ale bitka będzie. Nie ma banów za spawn killing? Nie wiem, przekonamy się. No mogę coś kurwa trafić? No ile ja muszę... Oj, granat! No to było dosyć wymowne słowo przed śmiercią. <laughs> No i co? S C P ki wygrały, no. Warto było mnie przemienić. Dołożyłem się do tego sukcesu. Essa, dwadzieścia dwie minuty trwała runda, żem pograł tym S C P-kiem. Fajny S C P, fajny S C P, podoba mi się. Klawy, klawy, klawy. Dobra, klasa D, moi drodzy. Multiplayer czy nie, jestem ciągle klasą D. Chyba Eleven miał taki tytuł filmiku z S C P S L, z tego co kojarzę. Chyba. Mi się wydaje, że mogę... Zaryzykuję stwierdzeniem, że mogę nie pożyć za długo, ale nie demotywuje mnie. Ej, dobra, już myślałem, że mnie tu... Oż ty parówo wredna, ty tak będziesz grać?
Experiencing more
Że ty odpaliłeś Robloxa, to aż mi normalnie włosy dęba stanęły.
Advise all personnel seek shelter and mobile support unit
<laughs> No bo nikt tam nie gra. Wiesz, ja nie promuję tego serwera oprócz mówieniu o nim na odcinkach, gdzie tych odcinków nie ma dużo, że, du, du, że w obliczu tego, że tych odcinków nie ogląda dużo osób i sam też dużo wesela nie gram. I to jest następstwem, tak mi się wydaje. Plus to idzie w miarę, tak mi się wydaje, yy, to idzie proporcjonalnie do tego, jak popularny jest mój kanał na YouTubie. Że jeżeli kanał jest mniej popularny, to z automatu mniej osób na nim gra, jakby S L jest mocno zależny od mojego kanału. Nie no, S L jest bardzo dobrze, bardzo dobrą grą. Jesteśmy razem na serwerze, O M G, no niestety. Znaczy niestety, żebyś nie interpretował moich słów negatywnie. <laughs> Czemu miałoby być negatywne? Boże. Maska? Nie, sto siedemdziesiąt trzy. To chyba go nie ma w gierce, albo się nie respi tu. Nie, no nadal, to kwestia serwerów. Niektóre serwery, wydaje mi się, są na tyle ogarnięte i na tyle aktywnie moderacja w nich gości, że nie ma tego typu sytuacji. No jak na przykład, nie wiem, gram, jest stream z S L-a u mnie, gram wesela, cześć, Wolczek, też się cieszę. Też mam kartę ucieknij, też mam tą kartę, ale nie uciekam, bo nas zabiją tam, wariacie. Ja doceniam twoją wenę, ale wiesz. Jak ta gra się nazywa? Roblox Project S C P. Eee, o czym ja mówiłem? A, że jeżeli jest jakiś dobry serwer... A, że jak ja gram wesela u siebie na serwerze, yy, przyznam się szczerze, że raczej patrzę na to, że jak ktoś mnie wkurwia albo robi coś brzydkiego, to go wydupcam w kosmos. My tak się... Słyszę potwory. Słyszę, kurwa, potwory. Wypierdalam stąd. Powodzenia z Wolczek z fartem. <laughs> O, Mateusz m, b, b, m, b, wbił na serwer. Szkoda, że ja, tak mi się wydaje, że za niedługo będę kończyć, ale i tak doceniam. Cześć. Potwory słyszałem, ja bym tam nie szedł, wariacie. Ja się boję, ja tam nie idę. Tam potwory były. <laughs> Szukam innego wyjścia i do exita wychodzę. Już coś mnie w nosku kręci. Dobra, idziemy szukać innego wyjścia. Dobrze, to jest random gen. To jest gigantyczna, gigantyczna zaleta. Tu był respawn. Nie wiem, czy to gdzieś było wyjście. No wtedy byłby najpotężniejszy S C P pod słońcem. Coś jest ciekawego? Belki chyba są. A, nieotwieralne. No i bardzo dobrze. Nie trzeba modelu tworzyć. <laughs> Właśnie, bo tak biegam jak cymbał, teraz mi się cała stamina wyczerpie i nie będę miał jak spierdalać. Na nogi się patrzy, czy jest sa. O, cześć. Trochę tak, trochę nie. Nie, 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 nie promuję skrzyneczek. Ale wydaje mi się, że na tyle chciałbym uzyskiwać pieniądze z YouTube'a, że raczej bym promował, szczególnie, że raczej bym... To muszę, nie muszę, nie mogę nic mieć z dłoni, czy co? Raczej bym promował, ponieważ pieniądz nie śmierdzi. Też nie jestem na tyle... No, to taka długa kwestia, a raczej bym promował. Można gdzieś jechać, czy nie? Można, mogę. Ale nie, nie promuję, nie dostałem propozycji, to nie promuję, co nie? Nie wiem jak... O, to jest prosta odpowiedź. Nie wiem, jakby było, jakbym dostał propozycję. Użyję takiego stwierdzenia, dosyć dyplomatycznego na ten moment. Mam pandemonkę, jesteśmy razem. A Zwolczak? Zwolczaka nie ma. Nie wiem. Zwolczak umarłeś, Zwolczak w ogóle? Ty, on tak szybko chce nas przeeskortować? Jaki szef w ogóle? Omg. Szef szefów chyba. Oj, właśnie za konto Steam też bym się obraził. Też bym się obraził, bo tam no jednak długa historia. O! Ojoj, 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 oj. A jakbym się schował tu, to bym mnie podpalił, czy nie? Nie wiem, czy by mnie hitbox złapał, czy... Okej. Dobra, zauważył mnie. Spierdolka taktyczna. Ochroniarza możesz sobie zaciukać, mnie nie musisz. Ale z takiego ochroniarz nie padł, bo jestem ciągle kuflet, kufelt, kufed, kaft. Bo to się tak czyta, kaft. Bo to po prostu handcuffsy. To się czyta. Yo. To jak długo ja będę kaft kurczaczki pieczone? No przecież jak on może żyć, ten ochroniarz? O, siema! Kopelat wariaty. Jakiś kawał może? Dlaczego prąd rządzi miastem?
Mobile Task Force Epsilon eleven, designated nine zero.
Bo ma kontakty.
All remaining personnel are advised to stay in the evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured the facility.
O, ojoj, a to taka historia z tragicznym zakończeniem. Jak mam być szczery, aczkolwiek no na pewno się cieszę, że, że masz jakiś przypływ nostalgii. To miło mi to słyszeć, na pewno. Współczuję... O Jezusie Chrystusie, współczuję tylko tak tragicznego zakończenia tej historii, o której mówisz. Na pewno. O! O, to... Nie strzelajcie może? Ja jestem kufte, kufet jestem, kufet jestem. No co? Ops, no ja wiem, a, ops, nie ops class D, no ops, a jestem kufet, no. A nawet chyba nie mogą do mnie strzelać, jak jestem kufet chyba. Czy nie? O, potwora słyszę. Co mówi elektryk do elektryka? Nie, co jest między, co jest między dwoma elektrykami, spięcie, to można tak powiedzieć.
Jezu, żarcik gielo. O, o, jestem odkafowany. Jest dla mnie to pałka? Uf, ty no. Tyle w temacie. Ale mam nadzieję, że wam się podoba ten odcinek. Mówię do was Gabor, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, nagrywam na Twitchu, twitch kropka t v slash gaborowaty, kick kropka com slash gaborowaty i na moim YouTube zapraszam na moje sociale, grupę na Facebooku, serwer Discord, fanpage, Instagram, serwer S C P S L. Wszystko macie w opisie i na Kika. Jeżeli chcecie więcej S C P Roblox, to oglądajcie ten odcinek, wysyłajcie go znajomym, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. I zapraszam za trzy dni na kolejny odcinek na głównym kanale. Trzy dni temu był odcinek na, na również tym kanale, jutro jest odcinek na drugim kanale i dwa dni temu był odcinek na drugim kanale. Buźka, hej, yo, pa.